Siemaneczko, dzisiaj mamy małą robótkę kolejną. Jako że są nowe fotele, to jest i też nowy błąd od maty pasażera. To jest bardzo częsta przypadłość tych foteli. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. No i co miałem? W tamtym fotelu miałem też emulator maty i emulator pasa, tylko tyle, że on nie pasuje, bo od 2005 roku są inne wtyczki, no i potrzebujemy już coś takiego. Za chwilę to zamontujemy, zobaczymy gdzie. Ja jeszcze nie wiem, bo szukałem tamtej wtyczki i jej nie znalazłem, a więc musi być jakaś inna. A zobaczymy typowe błędy, jakie są. Czyli o, zapala nam się ikonka tego i nam wyświetli. A już zniknęło. Tu Wam za chwilkę pokażę w menu BMW. Tam jest standardowy błąd, że jest problem z poduszkami pasażera. Zobaczymy też, jaki jest błąd w iście. To w sumie niech już się wczytuje. A ja Wam pokażę, jaki jest błąd.
Ja jestem niezadowolona, bo jestem.
Dobra, no tam jest taka typowa informacja. Może też nie każdy o tym wie, ale tutaj te błędy w komputerku nam nic nie mówią. Tu i tu mamy front passenger airbags faulty. O, coś takiego. I to jest taki ogólny błąd, który musimy sobie sprawdzić w interfejsie, co dokładnie nam tam wyskoczyło. Także odpalamy istę. Tutaj tych błędów trochę się ostatnio nazbierało. Trzeba będzie je systematycznie pousuwać, w sensie ponaprawiać, bo tak troszkę nie było czasu tego ogarniać. A w tym aucie to ciągle coś, jakaś elektryka się psuje. Wiem, że tu będzie na pewno błąd świateł, bo mam chwilowo skręty odłączone. Mam odłączone, co jeszcze mam odłączone? A, tutaj w IHK module ogrzewania jest, mam błąd tego AUC. To jest też taki standardowy. Tu nie wiem, co to jest TCU za moduł. Może coś nowego się pokazało, jakieś nowe błędy. SBSR to jest od foteli. SZM chyba też coś pewnie od napinaczy, albo zaraz zobaczymy. Tutaj mamy właśnie pamięć błędów. <clears throat> O, i też mi się popsuł ostatnio tempomat. Podgrzewanie soczewki. Jest taki problem, że on w temperaturze poniżej tam 10-15 stopni się nie załączy, bo nie jest w stanie tej soczewki podgrzać. Ja tego mało używam, ale ja sobie tam się tym bawię, więc kiedyś to też pewnie naprawimy. Tu mamy tak, w tym module SBSR wykrywanie zajęcia fotela pasażera zwarcie. Czyli po prostu mata Mata fotelu pasażera jest do naprawy, ewentualnie do wstawienia emulatora, żeby nam wykrywało, w sensie nie wykrywało, że tam ktoś siedzi. Co my tu jeszcze mamy? No ten czujnik AUX to mówiłem. I fotel funkcyjny, przycisk zacina się. To miałem też na tych starych fotelach i nie wiem, czym to jest spowodowane, ale to na razie chyba mi to jakoś nie komplikuje nic. TCU, dioda LED, połączenia alarmowego przerwanie. To nie wiem, co to jest, tego prędzej nie miałem. Może ktoś mi tu SOS wcisnął i coś się może działo, nie wiem. No i tutaj mam od AHL-u, czyli od tych lamp skrętnych, to jest chwilowo odłączone, bo jest jakiś problem. Dobra, usuniemy te błędy. Tu nam za chwilkę ta ikonka powinna zniknąć. W sensie te dwie, bo teraz się zapala poduszki, kiedy usuwa błędy. Wstawimy emulator i zobaczymy, czy ten błąd wróci. Ten błąd, on w ogóle dziwne, bo ja jeździłem jakieś 2 tygodnie, na tych fotelach nie było tego błędu. I żona tam jeździła właśnie obok. I do momentu, kiedy wsiadł kolega, tego błędu nie było. Nie wiem, czy to może masa zrobiła swoje, <laughs> znaczy on nie jest taki ciężki, ale po prostu inna waga. Może coś tam bardziej gdzieś docisnęło i coś się popsuło. Także wstawiamy od razu ten emulator, żeby mieć spokój z tym. Tu jest jeszcze emulator zapięcia pasów i nie wiem dokładnie, czy to trzeba i to, i to montować. Za chwilę się okaże. Pierwsze co zamontuję, emulator maty i zobaczymy, czy to pomoże. W sumie to był tylko błąd od maty, nie było nic od pasów, więc może tylko ten duży wystarczy zamontować. Zaraz się wszystko okaże. Akurat będę za chwilę jechać na zakupy, to przetestuję. Oj. <clears throat> Także taki jest od 2005 roku z taką wtyczką. Taką na 4 piny będziemy musieli poszukać. A do 2005 roku jest taka chyba na 2 piny. Tam gdzieś tam w tych pierwszych filmikach to jest. Także jak ktoś ma, to niech sobie zerknie. A błędy skasowane. Tu mi się jeszcze pali ta ikonka, bo ja nie mam zapiętego pasa. Ale już nie mam od pasażera, więc to wyłączamy. I idziemy szukać tej wtyczki. Fotel dajemy na maksa do przodu i do góry. I tutaj z tyłu mamy taką wtyczkę. Już tylko włączymy latareczkę. I tutaj z tyłu jest W sumie taki jeden kabelek, kostka. Tu jest ten kabelek. On był połączony tutaj z tym. Jest wtyczka na 4 piny. Tak samo jak nasz emulator, ale są 3 kabelki. No i tylko tutaj to w sumie pasuje. Gdzieś widziałem podobną wtyczkę jeszcze, ale miejmy nadzieję, że to jest tutaj ta. Tutaj emulatorek sobie z tyłu pod fotelem będzie leżeć. Nic mu się raczej nie stanie. No i to powinno pomóc. Zaraz włączymy zapłon i zobaczymy. Na razie nie montuję tego od pasów, bo nie będzie takiej potrzeby, podejrzewam. Zobaczymy, czy jak teraz włączę zapłon, czy jakiś dziwny błąd nie wyskoczy. Tu muszę jeszcze poukładać. Włączymy silnik. Zamkniemy drzwi i zapniemy mój pas. A, czyli pewnie jeszcze pas pasażera teraz musimy zapiąć. Aha, bo ta mata nam wykrywa osobę na nim siedzącą. Czyli jednak jest odwrotnie. Czyli tutaj teraz ktoś siedzi i musimy pas zapiąć. Jak pas zapniemy, to nam ta ikonka zniknie. No ale żeby nie jeździć z zapiętym pasem, wpinam i znika. I teraz albo jeździmy z zapiętym pasem, albo jednak dajemy emulator pasa, który nam wykrywa, że pas jest ciągle zapięty. Ja miałem tak samo w tamtym fotelu, że miałem i emulator maty, i emulator pasa, więc to też jednak zamontujemy, żeby mieć już spokój. No więc szukamy teraz to i tyle. I będzie po prostu problem z głowy. Dobra, idziemy sobie teraz fotel, musimy do tyłu i tą wtyczkę z przodu trzeba odpiąć. Ok, czyli standardowo zdejmujemy plastik, wyjmujemy tą żółtą wtyczkę. Tak samo jak w tamtych fotelach, tych sprzed 2005 roku. Tutaj sobie to odginamy, nam wychodzi, potem nam cała wtyczka wychodzi. Tutaj od dołu mamy taki cypek, żeby wyjąć tą wtyczkę. Tutaj ten cypek, jego się wciska do środka fotela, to nam wychodzi. I teraz tu mamy kilka wtyczek. My musimy wyjąć tą, co ma dwa piny. Tutaj na samym dole, po środku jest dwupinowa. Ją wyjmujemy i wkładamy nasze piny w tą kostkę.
Tylko jeszcze nie wiem, który w którą, ale to chyba nie ma znaczenia, bo to jest tylko pewnie system zwarcie, rozwarcie. Więc wyjmuję tą wtyczkę, zaraz zobaczymy, czy kolorki kabelków się zgadzają. Tutaj jest czarny i czerwony, zobaczymy tam. Przekładamy piny, no i wpinamy i będzie chyba git. Mamy tą wtyczkę, kolorki są takie same, więc tak samo włożymy. Czarny, czerwony. Nie ma żadnej filozofii. Tu potrzebujemy tylko najlepiej mały śrubokręcik, jakiś ostry, nawet jakiś gwóźdź, żeby to wyjąć, te piny i wpinamy tylko to małe ustrojstwo i patrzymy, czy nam to pomoże. Ok, mamy wpięty emulator pasów. Wow! Dobra, mamy wpięty emulator pasów. Odpalamy, zobaczymy. A, jeszcze nam wyskoczył błąd. Czyli odpięcie żółtej wtyczki na wyłączonym zapłonie i tak powoduje błąd pasów. O, czyli znowu to muszę wykasować, bo to nam nie zniknie samo z siebie raczej. Zobaczymy z ciekawości, jaki się pojawił błąd. Bo na pewno nie z matą pasażera, tylko pewnie, że coś było odłączone. Ok, mamy istę już odpaloną. Patrzymy, co za błędy nam wyskoczyły. Czyli zamek pasa bezpieczeństwa przerwa 1. Czyli to jest ten, który był odłączony. Ewentualnie źle pokazuje mi ten emulator. Zaraz to skasujemy, zobaczymy, czy ten błąd zniknie. Może źle podłączyłem coś, ale nie powinno tak być. Bo w sumie teraz powinno wykrywać, że jest pas włożony i tego błędu już nie powinno być. No nie wiem, no zaraz zobaczymy, czy to coś tutaj nie gra, czy ja coś źle zrobiłem. Dobra, błędy skasowane. Wyłączymy zapłon, odłączymy interfejs. Zobaczymy, czy nadal jest jakiś... Chyba kliknąłem coś. <laughs> To chyba włączyłem laptopem, dobra. Wyłączymy cały zapłonik. Włączymy.
Na razie błędu nie ma. Zobaczymy, czy jak pas zapnę, to czy nam ikonka pasów już zniknie. No i jest git, czyli działa emulator, po prostu samo rozłączenie wtyczki generuje błąd nawet na wyłączonym zapłonie, więc tutaj musimy też na to mieć uwagę. No i co? I teraz fotelik będzie już ok. Nie będzie tutaj żadnych czerwonych, niepotrzebnych ikonek, więc tyle w temacie. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit.